Było ich mnóstwo. Właściwie nie pamiętam żadnego remontu bez wtop. Dużo miałam wtop, co mam powiedzieć? Bardzo dużo wtop. To jest tak samo jak w małżeństwie. Remont wymaga wiecznego kompromisu.
Moja największa remontowa wtopa to...
Musiałam zabudować okropnie wystającą rurę kanalizacyjną, której absolutnie nie dało się schować. Oczywiście dowiedziałam się o tym za późno. Zrobił się z tego taki brzydki cokół, na którym oczywiście stawiałam różne rzeczy, że to niby tak celowo i specjalnie, ale to było beznadziejne, okropne. Ostatnią taką wtopą remontową to na przykład było przemalowywanie białego mieszkania na biało, bo się okazało, że kolor bieli może być też różny. Oczywiście mój mąż tego nie zauważył, ale ja widziałam to i mnie to tak denerwowało, że przemalowaliśmy prawie dwieście metrów.
Mój największy sukces remontowy to...
Przez wiele, wiele lat nie korzystałam z usług architektów, remontując mieszkania. Spierałam się z panami budowlańcami sama. Wszystko właściwie od etapu początkowego do końcowego ogarniałam sama. I powiem szczerze, że jestem z siebie dumna, bo dałam radę, nie rozwiodłam się z mężem, mało tego, zaoszczędziłam.
Najbardziej podczas remontu zaskoczyło mnie.
Remont zaskakuje w każdej płaszczyźnie i na każdym polu i wydaje mi się, że trudno jest nawet sobie wyobrazić, żeby, żeby nie zaskakiwał. To jest tak samo jak w małżeństwie. Remont wymaga wiecznego kompromisu. W przypadku małżeństwa z mężem, a w przypadku remontu z panami odbudowy.
Moje marzenie remontowe to...
Moje marzenie remontowe właściwie się już spełniło, bo remontowałam i mieszkania, remontowałam też domy, wymieniałam wszystko łącznie z, ze stolarką okienną. Myślę, że na pewno chciałabym kontynuować remonty, bo to kocham. Właśnie jestem na etapie remontu kolejnego.